Ave wszystkim! W dzisiejszym odcinku orka pod tytoń, czyli jak to się mówi, główną uprawę, którą mi się opłacam w moim gospodarstwie, czyli tytoń. Bo na tytoniu jedynie zarabiam jakieś pieniądze. I tak, co roku oram, po prostu oram na jesień i oram na wiosnę. Chociaż jedno pole zostawiłem nieorane. Tak, w tamtym roku było tu żyto. Nie wiem, było to żyto chyba, które żeśmy tam kosili. Też był nagrany film. I tak patrzę, że nie przegniło. Słuchajcie, patrzcie, co tu jest. Tu nawet bo było ścinana była no słoma. I patrzcie, nie przegniło. Słuchajcie, tyle deszczów. No i co? Słoma, słoma, ale to nic, jak to się mówi, prawie jak obornik. Zobaczcie, tutaj można popatrzeć, tak jakby był obornik. O. Tak to wygląda. Ziemia w sumie, szczerze mówiąc, stworzona pod tytoń. Tak jakby tutaj miał być tylko tytoń i będzie tylko tytoń. O. Także można zobaczyć tutaj. <clears throat> I tu nawet nie ma, wiecie, za wiele chwastów, bo to tylko było raz zruszane broną ciężką. Tu nawet chwast nie chce rosnąć, tylko rośnie tytoń, no. I tak to wygląda. Chociaż myślę, że w tym roku myślę, że po na przykład już po wyroślinach, Krzysiek, to tak wybiegasz naprzód. No bo taki jestem, ja po prostu myślę, że w tym roku nie będę orał na jesień, tylko zetnę talerzówką. Tak jak tam zrobiłem. Po prostu no oszczędności, słuchajcie, no bo jednak talerzówką jest chyba taniej troszkę obrobić pole, jak orać, no. Ty tylko oszczędnością myślisz. No tak, tylko oszczędnością. I tylko ekonomia, ekonomia, to ma przynosić zysk. Pole ma przynosić zysk, a nie straty. Bo na przykład część widzów pisze, że Krzysiek, czego ty nie bierzesz tej dzierżawy obok, co tutaj jest? Znaczy pola nieużytku. No słuchajcie, u mnie każde dobranie jakiegoś tam pola sprawia, że będę na stracie, bo na żadnej uprawie nie wychodzę tylko na tytoniu. A tytoniu nie posadzę nie wiadomo ile. Z tego względu, że no nie ma rąk do pracy, jak to się mówi, przestaje się opłacać. No a czyj opłacać? No, każdy ma ileś tam możliwości posadzenia ze względu na wysuszenie tego tytoniu, bo posadzić można 10 hektarów, ale jak ktoś nie ma możliwości wysuszenia tego 10 hektarów, to też będzie na stratach. O. To ja tu przejdę właśnie, jak tu jest orane. Także o, to fajnie tutaj ziemia się rozsypuje. Bardzo dobrze, później podciągnę tutaj broną, raczej no broną ciężką, z wałkami, bo tak zawsze co roku robię. No, i tak to wygląda. No. W miarę równo się tutaj rozprowadza ziemia. O, patrz, nożyk, ja pierdzielę. Nożyk. Czerwony, zawsze mówiłem, czerwony, a nie żółty. Ty nam się złamał. To pewno jeszcze został, jak żeśmy sadzili 2 lata temu tytoń tutaj. Do tej pory rośnie, rośnie tutaj, nożyki u nas rosną. Także co, ja będę tutaj jeszcze, dokończę ten kawałek. I pojedziemy do domu, będziemy coś w domu robić. Będziemy bawić się w fryzjera, ale to za chwilę, jak skończę. Mistrz kalamitek się sprawdził. Teraz smaruję systematycznie pług, oczywiście widać tutaj nowy tawot. No, tu i tu posmarowałem. Słuchajcie, wiecie co, że na początku nie chciał mi się obrócić? Kurczę, dziad. No. Stary, no słuchajcie, no stary, no takie, no taki muszę robić, no. Mnie Unia nie daje 60 tysięcy. Mi każe pracować. No dobrze, także spotkamy się w domu. W sumie takiej jednej bardzo ważnej rzeczy nie powiedziałem, bo na przykład ja oram, jak to się mówi, dzisiaj jest sobota, a tutaj będziemy sadzić prawdopodobnie we wtorek, czyli nie, że tak oram dużo wcześniej, rozsypuję nawozów, ja tu żadnych nawozów nie sypię, bo to jest może bardzo ważne. Żadnych nawozów nie sypię, ja dopiero sypię jak przy sadzeniu. Przy sadzeniu i to robię z dnia na dzień. Na przykład jaki jest harmonogram, to jest tak, dzisiaj sobota, poorane, po niedzielę, jak to się mówi, odpoczywam, poniedziałek frezuję, opryskam, a we wtorek sadzę.
Także może taka wiadomość, bo wiem, że niektórzy rozsypują nawóz, pryskają, nie wiem, odczykują tydzień czasu, żeby ten oprysk, nie wiem, nie spalił. Także ja mam ten system wypróbowany i z roku na rok tak robię według mojego takiego zalecenia. Także co, ja wsiadam, oram dalej i spotkamy się w domu. Także już tam skończyłem orać. Teraz znajdujemy się w dużym tunelu. No i najwyższy czas przyciąć rozsadę. Ja tu pokażę jednego krzaka. Rozsada była siana 27 marca, czyli dość późno. Jak to wygląda? No to tak wziąć jednego krzaka, bo tak, powiem tak, że tu jest troszkę większa, tam jest troszkę mniejsza, jakiś, no nie wiem, no minimalnie jest mniejsza, także wyrwę jeden krzak, taki dość okazały, żeby pokazać korzeń. O. Także tych liści to nie będziemy tego. Widzę, że rozsada jest zdrowa, korzonki są białe, czyli też zdrowe. No i co, przyjdzie czas przyciąć ich. Zapytacie się pewno, dlaczego przycinam. Z tego względu, że wtedy jak przytnę rozsadę, to mniejsze krzaki mają, jak to się mówi, bardziej dostęp do światła i wyrównuje się cała rozsada i wtedy można po prostu zerwać na całości jak najwięcej, bo kiedyś pamiętam, jak się nie przycinało, to wyrywały się większe krzaki, później mniejsze, ale także przy przycięciu dwukrotnym, nawet trzykrotnym, można w sumie rozsadę zerwać, wszystko zerwać, no, do wysadzenia. Także ja przystąpię do tego, do przycięcia rozsady będę potrzebował takiego urządzenia. To jest do przycinania żywopłotów, czyli jakiś tam ogrodniczy przycinacz żywopłotów. No i oczywiście prąd, kabelek mam rozciągnięty po prostu na całości. No i co? I taczka na sałatkę. O tutaj. No i co? Tniemy, no zaczynamy stąd. Troszkę urządzenie głośne, ale chyba prawdopodobnie puści się jakieś muzyczkę, żeby tego odgłuszać, no. I zaczynamy, o. O, już jak mamy troszeczkę takiej sałatki, zgrabnym ruchem odpinamy. I pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Także o, w sam raz na niedzielny obiad. O.
No, tak troszkę nie chcę wyjść, wiecie. No wiem, że niektórzy to robią po prostu kosiarkami. O. I tak śmietanka, sól, pieprz i kurczę, obiad gotowy. Dobra, jeszcze pasowałoby, wiecie co? Wodę nalać, żeby to opłukać. Wtedy jest troszkę lżejszy. No, zobaczcie, jaki jest efekt. Ja to spróbuję jeszcze poprzecinać i zrobimy zdjęcia, jak już będzie po przycięciu. Dlaczego przycinam rozsadę? Bo kazali tak, <laughs> się kazali. Nie, no bo tak, roślina wysadzona w polu, jak ma dużo liści, to ona musi bardzo dużo zmagazynować wody w sobie i wykarmić te liście. A tak jak na przykład są przycięte, ona jest nawet elastyczna, bo można ją zawinąć, nie jest wtedy krucha, tylko elastyczna. I takie próby, co się zawija na palca, ale tam na palce nie będę zawijał. Ale ja tu zaraz, ja to muszę ścinać, bo zaraz słońce wyjdzie i wtedy się gorąco zrobi. Także najlepiej ścinać wieczorem albo z rana. No tak to wygląda już po wykoszeniu, zestrzyżeniu. Krzysiek sam by się ostrzygł. Ja nie mam co strzyc, łysy jestem. Także pewno się mścisz i rozsadę też tak strzyżesz. No, zmarnowałeś rozsadnik cały. No tak popatrzeć na to wszystko, no się niedobrze robi. No nie ma czym sadzić teraz, ale jutro jest niedziela i przez to nie będziemy co sadzić, no. Zobaczycie, że po 2 dniach to będzie się wszystko wylewać po prostu z tych krawężników. Także robię to co roku, no i nie narzekam. No tutaj troszkę nie wyrosło, nie wiem z jakiego powodu.
Co to ma być?
No ale jest, ale w tym tunelu mniejszym, tam jeszcze mniejsza rozsada jest, a w tym samym dniu było siane. Także co? Ja myślę, że to wszystko zależy od, nie wiem, nasłoneczniania, bo tu jest bardziej nasłoneczniony, tu gorzej, a tam na końcu, no. Także ja już tutaj się muszę z wami pożegnać i do następnego odcinka. Na razie. Sałatkę zrobimy na niedzielę. No, umyte. I dalej będziemy cieli. Teraz sałatę prawdziwą.
Jakby się Shrek zesrał.